Podstawą ostrosłupa A B C D S jest kwadrat A B C D. Krawędź boczna S A jest wysokością ostrosłupa, natomiast krawędź podstawy ma długość trzy pierwiastki z trzydziestu czterech. Kosinus kąta beta między ścianami bocznymi C D S i B C S tego ostrosłupa jest równy minus dziewięć dwudziestych piątych. Oblicz pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa. Tutaj przygotowałam już wszystkie dane i trzy rysunki. Na pierwszym mamy ostrosłup. Tutaj mamy ten kąt beta, który jest między ścianami bocznymi. I tutaj trzeba wiedzieć o tym, że jeżeli tworzymy taki kąt dwuścienny, to proste, które go tworzą, czy raczej odcinki, to są wysokości tych trójkątów. Czyli B E i D E padają pod kątem prostym. Tutaj to troszkę może wyglądać dziwnie, no bo mamy, chcemy narysować coś trzy D na kartce i dlatego tutaj potrzebny jest duży rysunek, żeby nic nam na siebie nie zachodziło. Dobrze, to mamy. Potem długość krawędzi podstawy ma trzy pierwiastki z trzydziestu czterech. Mhm. Czyli ten bok D B, moglibyśmy sobie jego długość obliczyć, no bo to jest przekątna kwadratu, tak? Mamy kwadrat w podstawie, czyli długość D B, no to to jest po prostu a pierwiastków z dwóch, tak? Czyli trzy pierwiastki z trzydziestu czterech razy pierwiastek z dwóch, no i to jest równe sześć pierwiastków z siedemnastu. Mhm. Czyli możemy sobie tutaj to wpisać na rysunek i też tutaj. Dobrze. Żeby obliczyć pole powierzchni bocznej, no to przydałoby nam się znać długości S B, S C, S D i S A, tak? Czyli wszystkich krawędzi, no bo to są trójkąty i to są trójkąty prostokątne, tak? Z tego względu, że S A jest wysokością, czyli tutaj, tutaj to musi być trójkąt prostokątny, ten również jest prostokątny i te dwa również. Tutaj ewentualnie jeszcze na rysunku można by sobie było zaznaczyć, że te krawędzie są takie same, no i będziemy liczyć jakby tylko jedną z nich. Dobrze. Mhm. Czyli mo- moglibyśmy zacząć ym, od na przykład twierdzenia kosinusów, tak? Bo mamy ten trójkąt D E B, który specjalnie narysowałam obok. Też polecam sobie to robić, żeby z takich większych rysunków wyciągać te mniejsze, w których będziemy coś liczyć, bo wtedy jest dużo łatwiej coś zauważyć, tak? No bo tutaj jego mamy tak trochę po skosie, pod kątem, a jak sobie go narysujemy na płasko, to dużo lepiej wszystko widać. No i mamy podany kosinus tego kąta, mamy ten bok. No i przez to, że te trójkąty S B C i S D C są takie same, no to E B i D E są równe, no więc możemy sobie na przykład oznaczyć je jako x.
No i tutaj już łatwo z twierdzenia kosinusu sobie to policzymy. I tutaj jeszcze taka jedna uwaga, jak liczymy coś w danym trójkącie, tak? No bo teraz nie, nie potrzebujemy całego tego ostrosłupa, tylko ten, ten mały trójkąt, to polecam pisać, w jakim trójkącie jesteśmy. Wtedy też dużo łatwiej nam jest coś potem sprawdzić i też egzaminator jak będzie sprawdzał, to jest mu łatwiej patrzeć wtedy na rysunek, bo wie, w którym, w którym po prostu trójkącie co liczymy, tak? Więc napiszmy sobie, że jesteśmy w trójkącie D, E, B. No i mamy tutaj twierdzenie kosinusów, tak? Czyli sześć pierwiastków z siedemnastu do kwadratu to się równa dwa x kwadrat, tak? No bo będzie x kwadrat plus x kwadrat minus dwa x kwadrat i razy minus dziewięć dwudziestych piątych. Dobrze? Czyli mamy tak, trzydzieści sześć razy siedemnaście to jest równe. I tutaj y, można by było wyjąć x przed nawias, tu nam się zrobi z tego plus, więc będzie, a nawet w sumie dwa x kwadrat można przed nawias i będzie jeden dodać dziewięć dwudziestych piątych. Mhm. Teraz można by było podzielić przez dwa i jeszcze przez ten nawias jeden plus dziewięć dwudziestych piątych, czyli to jest um, trzydzieści cztery dwudzieste piąte. I jak to obrócimy potem, bo musimy pomnożyć przez tego odwrotność, więc będziemy mieć tak, że x kwadrat jest równy osiemnaście razy siedemnaście, bo tutaj przez dwa i teraz y, dzielimy przez ten, ten, czyli mamy dwadzieścia pięć trzydziestych czwartych. Mhm. Czyli skróci nam się tutaj osiemnaście, trzydzieści cztery i jeszcze nam się tutaj potem skróci przez dwa, czyli łącznie zostanie nam, że x kwadrat jest równy dziewięć razy dwadzieścia pięć, tak? No czyli x będzie równy trzy razy pięć, czyli piętnaście. Dobra? I teraz um, tutaj oczywiście możemy sobie to wpisać na rysunek i ten odcinek B E, no to właśnie jest x, czyli na tym drugim rysunku też sobie możemy to wpisać, a B C no to jest trzy pierwiastki z trzydziestu czterech. I teraz ta piętnastka, czyli ten x był nam potrzebny do tego, żeby obliczyć krawędź S C i S B, tak? Czyli weźmy sobie teraz, że jesteśmy w trójkącie S B C, no i tutaj będziemy mieć twierdzenie Pitagorasa, które możemy wykorzystać dwa razy, tak? No bo mm, tutaj Tutaj możemy sobie narysować kąt prosty, no bo to jest oczywiście wysokość, tak jak mówiłam wcześniej. No więc na przykład załóżmy, że E C to będzie Y. Mhm. Czyli mamy yy, tak, piętnaście do kwadratu, dodać Y do kwadratu, to jest trzy pierwiastki z trzydziestu czterech do kwadratu. Mhm. Czyli Y tutaj będzie z tego równy dziewięć. I teraz łatwo możemy obliczyć y, odcinek S E, nie wiem, może nazwijmy go na przykład Z, y, dlatego że tutaj mamy trójkąt prostokątny, tak? I mamy wzór, że y, wysokość podniesiona do kwadratu, która wychodzi z wierzchołka, gdzie mamy kąt prosty, no to po prostu jest mnożenie tych długości, które ona dzieli na tym boku, na który pada. Czyli z razy dziewięć, czyli no tak naprawdę z razy y, już możemy tutaj wstawić od razu dziewiątkę, no to jest po prostu piętnaście do kwadratu, tak? I z tego nam wynika, że z jest równe dwadzieścia pięć. Mhm. Czyli już tym sposobem mamy bok S C i zaraz bok S B też obliczymy. Czyli z tego nam wynika, że ten cały, tutaj z tego wszystkiego, że długość boku S C, no to jest po prostu Z plus Y, czyli to jest trzydzieści cztery. Mhm, dobrze. I nadal jesteśmy w tym trójkącie S B C. I tutaj um, może weźmy sobie, że to jest B, S, S B to B. I znowu mamy twierdzenie Pitagorasa, czyli b kwadrat dodać trzy pierwiastki z trzydziestu czterech do kwadratu, to jest równe ten S C do kwadratu, tak? Czyli trzydzieści cztery do kwadratu. Mhm. Z tego nam wynika, że b kwadrat jest równe tutaj dwadzieścia pięć razy trzydzieści cztery. Czasami nie ma sensu w ogóle obliczać do końca y, tych, ym, tych liczb, jeżeli są duże, bo potem i tak będziemy to pierwiastkować. Tutaj nam się akurat nie opłaca w ogóle, no bo mamy piątkę, więc b to jest pięć pierwiastków z trzydziestu czterech. Mhm. Dobrze, czyli mamy już też tą długość obliczoną, czyli tak naprawdę do końca brakuje nam e, tylko, tylko tej krawędzi S A, która jest tak naprawdę wysokością, więc może, żeby już kolejnych literek nie używać, to weźmy sobie po prostu H. No i znowu tutaj mamy Pitagorasa, ale tak jak mówiłam wcześniej, warto pisać, w którym trójkącie jesteśmy, czyli S A B.
No i tutaj mamy h kwadrat dodać trzy pierwiastki z trzydziestu czterech do kwadratu, to jest równe. No i tutaj mamy S B do kwadratu, tak? A to już było wcześniej, czyli to jest dwadzieścia pięć razy trzydzieści cztery, tak? Mhm. Czyli z tego nam wychodzi h kwadrat równe szesnaście razy trzydzieści cztery, czyli h to są cztery pierwiastki z trzydziestu czterech. Dobrze, teraz możemy już obliczyć całe pole boczne, tak? To będą trzy trójkąty, cztery trójkąty, przepraszam. Dobrze, czyli, czyli mamy tak, może od razu pole boczne. No i co tutaj będzie? Będziemy mieć dwa takie same, dwie pary takich samych y, trójkątów, tak? S A B i S A D. No i one mamy tak dwa razy. Jedna druga razy wysokość, czyli cztery pierwiastki z trzydziestu czterech. No i y, razy, y, razy podstawa, czyli y, trzy pierwiastki z trzydziestu czterech. Tak, tutaj od razu widzimy, że nam się to skróci. I dodać znowu będzie dwa razy jedna druga. I teraz mamy trójkąty S B C i S D C. Mhm. Tutaj szukamy S B. S B nam wyszło pięć pierwiastków z trzydziestu czterech i to jest wysokość tego trójkąta. Tych dwóch trójkątów tak naprawdę. No i podstawa, która ma trzy pierwiastki z trzydziestu czterech, tak. Tutaj oczywiście też nam się to skraca. Te trzydziestki czwórki e, znikną nam pierwiastki z tego. Czyli tak naprawdę będziemy mieć dwanaście razy trzydzieści cztery i dodać piętnaście razy trzydzieści cztery. Mhm. Czyli tutaj ostateczny wynik to jest dziewięćset osiemnaście.